Rodzinny piknik lotniczy pod niebem Mikołaja Kopernika uważamy za otwarty. No teraz tylko już na niebie i na ziemi się będzie działo.
Panie starosto, piknik tegoroczny przyciągnął naprawdę gigantyczne tłumy. To wielki sukces, podobnie jak w zeszłym roku. No, wsparł pan ten sukces swoim własnym skokiem ze spadochronem. To był pierwszy skok.
Tak, to był pierwszy skok. No na początku, jak zawsze przed czymś nowym, nieznanym, były pewnego rodzaju emocje. Ale powiem Państwu szczerze, że warto spróbować, warto skoczyć, bo wrażenia są niesamowite. Nasza piękna warmińska ziemia z nieba wygląda jeszcze przepiękniej niż z ziemi. A to, że ta impreza, którą wznowiliśmy po prawie ośmiu latach i zeszłoroczny sukces jak gdyby tej imprezy, bo przyciągnął ponad dwanaście tysięcy ludzi, pokazuje, że mieszkańcy Warmii, mieszkańcy Warmii i Mazur oczekują na takiego typu imprezy masowe, rodzinne, bo ten piknik jest rodzinny pod niebem Mikołaja Kopernika. To też jest takie uczczenie naszego większego, największego naukowca, tego, który przeżył na Warmii czterdzieści lat, który tutaj zatrzyma słońce, ruszył ziemię. Chcieliśmy pokazać mieszkańcom, turystom i wszystkim, którzy przybyli dzisiaj na imprezę, że właśnie Mikołaj Kopernik jest dla nas ważnym, istotnym elementem promocji naszego regionu, ale też promujemy to miejsce jako miejsce przyszłości. Tak jak powiedziałem ze sceny, że tam na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, bo chcemy z panem wójtem Michałem Kontraktowiczem na granicy pasa startowego na sześćdziesięciu hektarach na początek wybudować strefę gospodarczą, która na pewno przyciągnie wiele firm, da wiele miejsc pracy i wiele potencjału gospodarczego dla ziemi warmińskiej, dla gminy Stawiguda i powiatu olsztyńskiego. Ale ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że wszyscy, których zaprosiliśmy, odpowiedzieli na nasze zaproszenie, że przyjechało tylu wspaniałych ludzi, że tylu wspaniałych gości przyjechało, ale przede wszystkim, że takie tłumy przyszły na naszą imprezę, bo dla ludzi tą imprezę robimy i to, że mamy tyle uśmiechniętych dzieci, to jest fantastyczne i świetne i, i cieszymy się bardzo. Cieszę się bardzo i dziękuję wojsku szesnastej Dywizji i czwartej Brygadzie Wojsk Terytorialnych za to, że wystawiły swój najnowszy sprzęt. Mamy tutaj darmowy plac zabaw, mamy przepiękne, pyszne jedzenie warmińskie. W związku z tym mam nadzieję, że dziesiąty piknik lotniczy będzie jeszcze z większymi atrakcjami i jeszcze przyciągnie jeszcze większe tłumy, bo to jest największa impreza lotnicza w tej chwili na Warmii, a na pewno też i na Warmii i Mazurach. W związku z tym zachęcam bardzo już w przyszłym roku, żebyście Państwo za, e, sobie zarezerwowali e, drugi weekend e, Lipca na tą imprezę, która będzie jako dziesiąty, czyli można powiedzieć lekko jubileuszowy piknik. A dzisiaj dziękuję Wam, żeście przyszli. Cieszę się bardzo, że mogliśmy wspólnie tutaj i możemy wspólnie tutaj dzisiaj w tak dobrej atmosferze i pogodzie świętować.
Panie wójcie, to był pana pierwszy skok w życiu na spadochronie. Z tego, co słyszałem, przeszkodą było to, że no, na wysokości nie czuje się pan najlepiej.
No tak, ja mam lęk wysokości pierwszy raz, więc faktycznie te emocje w związku z tym były e, tym bardziej zwiększone, ale warto było, naprawdę warto było i każdemu polecam przeżycie chociaż raz takiej, takiej przygody nieprawdopodobnej.
Który moment w skoku był najtrudniejszy, a który dawał najwięcej takiego wystrzału adrenaliny pozytywnej?
O, oczywiście sam moment przygotowania się już, zbierania się do skoku był bardzo takim dziwnym, trudnym momentem. Natomiast to był najpiękniejszy moment tak naprawdę, bo się uwolniły emocje. Jak już skoczyłem, to było nieprawdopodobne. Swobodne spadanie jest chyba najlepszą częścią, która jest. Potem otwarcie czaszy spadochronu i te bujanie było najtrudniejsze, a to w związku z tym, że ja mam chorobę lokomocyjną i niestety nudności się pojawiły, ale potem się uspokoiło i lądowanie znowu przepiękne, znowu fajne, przyziemienie, bardzo fajne, bardzo fajne emocje.
Panie wójcie, to, że się pan odważył, no oczywiście to po pierwsze to wielkie gratulacje, bo to też atrakcja, na którą wielu uczestników pikniku czekało, ale to ma swój cel, do tego szczytny cel.
Tak jest, no najważniejsze jest, oczywiście sam skok był bardzo ważną rzeczą dla mnie osobiście, natomiast najważniejsze jest to, że chciałem zaznaczyć potrzebę niesienia pomocy dla Janka i mam nadzieję, że w związku z tym to akcja się rozszerzy coraz na, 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 i przy, przybierze większą skalę i zbierzemy wszystkie środki, które są potrzebne dla jego wyzdrowienia. Janek Jankowiak ma chorą nóżkę, ma nowotwór. W związku z tym, że jest bardzo mały, potrzebuje raz usunięcia tego nowotworu, a dwa doprowadzenia do tego, żeby tak te kości rosły razem z nim, więc to jest skomplikowana rzecz, bo będzie kilka, kilka bądź kilkanaście operacji będzie musiał przeżyć po to, żeby właśnie ta nóżka była normalnie, mogła się normalnie rozwijać.
Panie wójcie, Stawiguda to jedna z tych gmin, która się niesamowicie rozwija. Pod pana rządami, co trzeba przyznać i zaznaczyć, Gryźliny leżą w Stawigudzie. To niesamowite spotkanie z punktu widzenia całych rodzin, jest tu obecnych tysiące osób, ale również jest wielu wystawców.
Cieszymy się właśnie z tego kompleksowego rozwiązania, bo raz, że mogą mieszkańcy nasi powiatu olsztyńskiego, całego regionu, czy nawet spoza regionu przybywać tutaj, cieszyć się z tego, co jest, ale właśnie to też jest możliwość dla wystawców, dla pokazania się, do tego, żeby zaprezentować swoją ofertę i tak naprawdę czerpać jedni korzyści z drugich. Wystaw, wystawcy oferują swoje produkty, czy mieszkańcy korzystając właśnie z tych usług. Więc naprawdę to jest piękne miejsce do tego, żeby wspólnie funkcjonować i cieszyć się z niedzieli, po prostu.
Pani marszałek, no nie każdy jest wielbicielem imprez masowych. Yy, Dzisiaj w Gryźlinach w niedzielę na pikniku lotniczym naprawdę są wielkie tłumy.
No najważniejsze, że zaakceptowali to wydarzenie mieszkańcy a, i dobrze się tutaj czują, bo e, myślę, że to jest potężne wydarzenie i trzeba tutaj e, przygotować się zarówno pod względem bezpieczeństwa na wysokim poziomie. E, to widać po ilości e, samochodów i osób, które przybyły do Gryźlin. Ja tylko chciałabym, żeby było właśnie bezpiecznie, a, a ludzie, którzy tutaj przybyli, żeby spędzili rodzinnie czas. Fascynują mnie kobiety pilotki i tutaj chciałabym zobaczyć te panie, na pewno one są wyjątkowe. I w ogóle piloci są wyjątkowi, bo nie każdy może przecież zostać pilotem i też wiemy, że to są zupełnie inne emocje, adrenalina tam na górze, kiedy oni mogą podziwiać to, co jest tutaj na dole, a my będziemy przyglądali się na, na te wspaniałe akrobacje lotnicze.